Siemano, dziś mam dla was kolejną część modów do Minecrafta jeden dwadzieścia jeden, które musicie znać. Standardowo dzięki za ostatnie subskrypcje. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj, a my lecimy z odcinkiem. Modyfikacja Omnom. Wprowadza ona do gry śmiesznego zielonego stworka, który je cukierki. Na początku musimy zrobić cukierki. Robi się je z cukru, czerwonego barwniku i żółtego. Z małych cukierków robimy jeden duży, a następnie dodajemy lasso, aby zrobić przywoływanie stworka. Gdy już postawimy stworka, musimy zapamiętać, że karmimy go dużymi cukierkami, więc ponownie musimy skraftować je w craftingu. A teraz możemy rzucić cukierek, aby go zjadł. I w ten sposób rzuci nam on losowy przedmiot. Działa to trochę jak handel z villagerem. Variant Vanilla Blocks. Pewnie każdy zastanawiał się kiedyś, czemu inne drewniane bloki nie mają swoich odpowiedników. Ja bynajmniej o tym myślałem, ale do rzeczy, mamy tu modyfikację, która daje nam warianty bloków z każdych typów drzew. To powinno być od dawna w grze, no ale cóż, możemy użyć modyfikacji. Lava Walker. A więc tak, w grze mamy enchant Frost Walker, który pozwala nam chodzić po wodzie poprzez to, że tworzy się pod nami lód. Tutaj mamy modyfikację, która dodaje pod nami obsydian, gdy chodzimy po lawie, a ten enchant nazywa się Lava Walker. Moogs end Structures. Czy tylko mi wydaje się, że w endzie powinny być jeszcze jakieś budowle? No chyba nie, ale mamy tu moda, który doda nam do endu mnóstwo nowych konstrukcji. Danger Close. Mamy tu wyśmienitego moda, który naprawia obrażenia. Wchodząc na ognisko lub pochodnie, będziemy się palić, natomiast wchodząc na piłę, zabierze nam ona bardzo dużo życia. Magma Cuby i Blazy są tu silniejsze. Cały opis moda, link w opisie. Doggy Talents. A więc jest to modyfikacja, która pozwala nam tresować naszego psa. Aby wytrenować naszego pieska, możemy przykładowo rzucać mu kij, a ten go nam przyniesie. W ten sposób nabijamy mu poziom, a ten będzie robił coraz to lepsze sztuczki. Na pieska możemy nakładać różne kostiumy, okulary oraz czapki, a także robić ulepszenia, które zwiększają jego poziom. Jest tu wiele kostiumów dla naszego zwierzęcia oraz wiele smakołyków.
Colossal Giants. Modyfikacja sprawia, że na mapie pojawiają się olbrzymy. Jeżeli zabijemy olbrzyma, mamy pięćdziesiąt procent szans na to, że wyleci nam jego broń. Zabicie go nie jest takie proste. Nawet neterytowa zbroja oraz miecz nie robią na nim wrażenia. Nether Skeletons. Mod ulepsza szkielety znajdujące się w netherze. Mamy tu kilka różnych wariantów szkieletów, które respią się zależnie od tego, na jakim biomie się znajdują. Są tu również szkieletowe gasty. Enhanced A I. Mod zmienia myślenie wszystkich mobów w grze. Nie możemy złapać żadnego moba do łódki. Od teraz moby widzą nas od dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu bloków. Creepery mogą wybuchnąć od razu, gdy do nas podejdą. Zombiaki mogą rzucać mięsem, a także wchodzić po drabinie. Gdy jest ich dużo pod drabinką, to się spychają i ciężko im to idzie. Ale uwierzcie mi, że potrafią. Dodatkowo pływają dwa i pół razy szybciej. Earth Mobs. Jeżeli chcemy nowe zwierzęta w grze, mamy tu moda, który wprowadza ich dosłownie pełno. Jest tu wiele wariantów, przykładowo krów i kur. Jeżeli chciałbym wam dokładnie pokazać każde zwierzę, zajęłoby to cały odcinek, dlatego pokażę wam je na szybko. Pure Amethyst Tools. Mod daje nam możliwość nowego zastosowania ametystu. Robiąc z niego czysty ametyst, jesteśmy w stanie zrobić narzędzia oraz zbroje. Gdy mamy na sobie cały set, daje nam on co jakiś czas leczenie. Narzędzia z ametystu może nie są jakieś super, ale na początku mogą się przydać.
Vein Miner. Jeśli chciałbyś wykopywać całe rudy jednym kliknięciem, mamy tu świetnego moda, a mianowicie dzięki niemu każde złoże rud będzie wykopywało się poprzez wykopanie jednej. W dużym stopniu ułatwia to nam kopanie. To już na tyle w tym filmie. Jeśli jakiś mod Ci się spodobał, zostaw lajka oraz subskrypcję. A więc widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!